Chłopacy.
Hej, hej, hej!
Cześć, słuchajcie, jesteście wszyscy tutaj we trójkę, jesteście młodymi muzykami, którzy chyba coś w życiu chcą osiągnąć, tak? Czy się mylę?
Coś tam chcą.
A jakie macie plany i dlaczego w ogóle zaczęliście w tak młodym wieku?
Najlepiej.
Czy ja wiem, czy młody? Inni zaczynali wcześniej, na pewno.
A
Znajdą się osoby, które zaczęli wcześniej.
nasi widzowie mogą nie wiedzieć, ile który z was ma lat. Zacznijmy może od Mateusza.
Ja mam w tym roku dziewiętnaście lat.
Kamcio?
Ja już ukończone dwadzieścia lat.
dziewiętnaście.
To młody wiek.
O, no to, to jeszcze młodzi jesteście.
Bardzo młody.
Jeszcze młodzi.
Ja tu chcę zaznaczyć, że wiadomo, że rozmawiam tutaj o muzycznej przygodzie.
Mhm.
Chcę zaznaczyć, że ja tutaj z kolegą właśnie głównie wszedłem w ten świat muzyki z, ze światu YouTube'a, bo my głównie nagrywaliśmy właśnie filmy na YouTubie. To się zaczęło od sportu, w moim przypadku od freestyle football i tak y, rzesza widzów y, oczywiście się y, rozprzestrzeniała. No i dopiero potem zacząłem coś tam myśleć, żeby zacząć z muzyką. To na razie nie chcę o tym tak mówić szerzej, ponieważ y, lubię sam być z tego do, do końca zadowolony stuprocentowo, żeby właśnie mieć satysfakcję z tego.
Mateusz, a ty? Jak zaczynałeś?
Ja zacząłem już bardzo dawno śpiewać, ale tworzyć swoją muzykę zacząłem około czterech lat temu. Piszę teksty, jeszcze nie robię instrumentali bitów, ale się nauczę.
O.
Ale no, zaczęło się od tego w sumie, że wpadłem na pomysł, że w końcu chcę zrobić coś swojego. Mówię, ile razy, ile można śpiewać cudze jakby kawałki, chcę w końcu coś mieć swojego, ile, ile mam razy śpiewać Biebera, ile razy mam śpiewać Shawna Mendesa.
No pewnie.
Yy, mówię, no i poszukałem yy, różnych bitów na YouTubie, znalazłem parę odpowiednich. No i siedziałem chwilę, przyszło mi w sumie łatwo napisać tekst pierwszy po angielsku, znaczy nie, pierwszy był po polsku. No, piosenka była dosyć średnia, nie oszukujmy się, pierwsza moja piosenka, ale to wiadomo, że początki są najgorsze. No, i tyle.
Ja właśnie chciałam zapytać, często słyszysz, że gdzieś tam ludzie cię porównują do Justina Biebera?
Yy, głosowo?
No głos macie prawie identyczny.
Tak. Głosowo często to słyszę, na D M-ach, na Instagramie dużo ludzi mi pisze.
No.
Także ja nie sądzę tak, ale może troszeczkę coś w tym jest.
Ja wczoraj słuchałem twojej nowej piosenki, to mi z kolei brzmi jak Ronnie Ferrari. Słyszałeś już takie określenie, czy jeszcze nie?
E, tak, no mi się wydaje, że sam y, bardzo bym to upodobnił do Roniego Ferrariego, jednak no dlaczego zacząłem robić takie stricte muzykę dance, disco polo, ponieważ no chcę iść pod prąd i uważam, że tam jest duża luka właśnie w tej branży i, i lubię to robić, co jest najważniejsze.
Podobnie.
Już robię.
Ale jak widzisz tą lukę? Kogo tam brakuje według ciebie?
No, wydaje mi się, że y, jeśli chodzi o gatunek disco polo, to zawsze jest on kojarzony z takimi weselnymi hitami.
Mhm.
Y, na przykład porównując polski rap do disco polo, no to y, jeśli pomyślimy o, o tej branży, to przychodzą nam na myśl nazwiska Zenka Martyniuka, Sławomira, a jednak to są starsze osoby, które
Mhm.
I Szaza.
zaczynały już dawno.
Jak, jak najbardziej. A teraz, y, jeśli chodzi o nową falę, no to wiadomo, można zaliczyć tam doktora Słego, Miłego Pana lub y, Denisa, czy też doktora Słega, jednak myślę, że można <laughs> coś właśnie
Denis też jest z nami. O, pokiwaj.
A ty, Marcin, jakie masz plany na przyszłość?
tam
W jakim gatunku chcesz konkretnym się rozwijać?
Plany na przyszłość. No jeszcze nie mam dokładnie określonego stylu. Szukam go cały czas.
Mhm. Czy to jest łatwe?
Znaczy, na pewno nie. To są próby, porażki, cały czas, cały czas się uczę na błędach zazwyczaj, na swoich błędach, bo na czyichś niestety nie potrafię się uczyć.
Cały czas się uczysz. No, a mam to samo.
No, yy, więc no, robię to, co robię to, co lubię.
A kto jest dla ciebie inspiracją?
Inspiracją. Mm, taką muzyczną z polskiego brzmienia, no to Sarius. Taki najbardziej, najbardziej mój styl, najbardziej
Mhm.
Mhm.
do mnie dociera, dociera
Też przecież chcę zaznaczyć, że zaczęliśmy obaj od parodii, które zaczęliśmy robić na kanale.
od parodii piosenek.
O.
Niektóre robiły też miliony wyświetleń, więc myślę, że to był też taki początek, mm. pisanie tekstów, no, no i oczywiście wykonywanie tych parodii. I teraz każdy poszedł w swoją stronę, ty bardziej w rap, pop, ja jak, tak jak, jak, tak jak um, uważam, że idę pod prąd, tak jak mówię, martwe ryby płyną tylko z prądem, więc trzeba robić coś, coś właśnie innego.
A planujecie jeszcze współpracę razem?
Kurczę. Ciekawie by było na pewno połączyć te dwa style,
Sama, no właśnie.
Cały czas się przyjaźnimy, ale na razie właśnie nie było takiego pomysłu, ale myślę, że Marszfan na pewno w disco polo by się dopasował.
ale pewnie.
To jestem,
A ty, Mati, jakie masz plany na przyszłość?
Oj, planów jest dużo.
W ostatnim odcinku śpiewałeś swoją przedpremierową piosenkę. A jakie konkretnie masz plany teraz?
Mhm.
Takie na najbliższą przyszłość.
Na najbliższą chciałbym się skupić na płycie. Chciałbym najwięcej czasu poświęcić na najlepsze jakby materiały, które mogę zgromadzić w jedną płytę i wypuścić ją.
Rozumiem, że coś już tam tworzysz do płyty.
Tak, tak, mam już jakiś tam swój materiał, ale jest go cały czas za mało i cały czas próbuję nowych, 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 nowych i chcę, żeby nazbierało się go dużo. I wybieram same perełki w sumie z tego co
O.
Mhm.
A później nie boisz się, że ktoś włamie się tobie na dysk i wszystkie te unreleased opublikuje?
Jak mam hasło na komputerze.
No właśnie. <laughs> Nigdy nie wiadomo, bo to są zawsze takie smaczki dla fanów, jak chcą posłuchać tych niewydanych piosenek.
Jest tak, no. Ale jeszcze mi się nie zdarzyło, więc.
Kamcio.
jeśli chodzi o mnie, jakie plany?
Tak.
Nadal rozwijać kanał, prawie dwieście tysięcy widzów na kanale, więc myślę, że to nadal jest moją taką, moim największym skarbem.
To jest niezły wynik już.
Jeśli chodzi o muzykę, to i tak już dostałem sporą szansę, ponieważ wydaję piosenki na kanale Vanilli Records, między innymi tam grupa Playboys wydaje oraz Piękni i Młodzi.
I Top Girls.
Mhm.
Nie, Top Girls na kanale Disco Polo Live, nie na Vanilli, więc mega jestem wdzięczny za taką szansę.
O, przepraszam.
Też fajnie, ponieważ trafię do now- trafiam do nowych osób, nie stricte do, do moich odbiorców na kanale, których interesuje głównie sport i, i, i tematyka sportowa.
Mhm. To szersze już grono.
Więc no myślę, na razie nie, nie myślę o płycie ani o niczym takim.
Mhm.
Mhm.
Liczę. Najważniejsza myślę, że w tym jest pasja, zainteresowanie. Jeśli ja się w tym dobrze czuję, no to efekty powinny jakoś dopiero przyjść.
No i Marszfan na sam koniec.
E, Powiem tak, ja najbardziej chcę przełożyć to, co zawsze chowałem sobie do szuflady na, na muzykę, którą tak bardzo kocham, e, w której dobrze się czuję, e, na coś, co może zadowolić po prostu publikę, będzie fajne, będzie można sobie potańczyć, poskakać.
To miejmy nadzieję, że każdemu się spodoba.